Cieszę się, że przybywacie. Witam Was w dawnym domu partii, a obecnie Muzeum PRL-u w Nowej Hucie. Zapraszam do obejrzenia ekspozycji, ale przede wszystkim chciałbym, żebyście spojrzeli na tę archiwalną fotografię. Jest to Bazylika Ojców Cystersów w Mogile. W 1979 roku ta budowla przestała istnieć, bo jakiś szalony naukowiec wysadził ją w powietrze.
Wysadzony w powietrze?
Okazało się jeszcze, że w środku byli ludzie i wszystko to się stało w wyniku straszliwego pecha.
Jak to? Pan płacze?
Wiecie co, dobrze, że jesteście. Chodźcie za mną. Chodźcie, chodźcie, chodźcie szybko. Posłuchajcie. Na placu centralnym stał pomnik Lenina. Wielu próbowało go wysadzić. I pewien młody, szalony naukowiec postanowił zrobić to samo. Skonstruował rakietę, poszedł na łąki nowohuckie, wspiął się na wieżę spadochronową i odpalił tę rakietę.
No i nie trafiła.
Chodźcie. To jest schron przeciwatomowy, wybudowany w latach zimnej wojny na wypadek ataku nuklearnego.
Możemy spróbować?
Spróbujcie.
Pomogę.
O, brawo! Biegniemy, biegniemy szybko. W tym pomieszczeniu odkryłem portal do przenoszenia się w czasie. Tak jest. Tak. I słuchajcie, powiem wam prawdę. To ja byłem tym szalonym naukowcem. Tak, to ja byłem tym szalonym naukowcem tylko 37 lat temu. Niestety sam nie mogę się przenieść w czasie, bo nie mogę się przenieść sam do siebie po prostu. Dlatego proszę was o pomoc. Musicie tam się przedostać do 79 roku, spotkać mnie, musicie mnie przekonać, tamtego o 37 lat młodszego, no, żebym nie wypuszczał tej rakiety.
Ale jak go przekonać?
A jak on wygląda?
A może napiszemy list?
Ja mam kartkę.
Ja mam długopis.
Super, dobra, dajcie. Tylko co napisać? Co napisać?
To ja z przyszłości.
To ja z przyszłości. Gdy
I zginie wiele osób.
wystrzelisz Rakietę, to zginą niewinne osoby.
To zginie niewinne osoby.
Zginą niewinne osoby, bo rakieta trafi w klasztor, nie? Dobra. Za 30 sekund otworzy się portal. Uwaga, nie boicie się, co? Nie? Nie! Dacie radę? Tak! Dobra, dobra. Uwaga, odliczajcie. 19, 18.
17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Udało się, przenieśliśmy się w czasie.
To są chyba łąki nowohuckie.
Musimy znaleźć wieżę spadochronową.
To miejsce wygląda bardzo dziwnie.
Tutaj nie ma żadnych domów.
Co to było?
To są dinozaury.
Dinozaury nas gonią! Szybko! Do portalu czasowego! Jest portal czasowy. Ale nie ma Eryka!
I Giovanniego. Musimy ich odnaleźć.
Są buty Eryka! A gdzie Eryk? A gdzie Giovanni? Tutaj są! Tutaj są! Tutaj! Chyba ich dinozaur ugryzł.
Co? Co się stało? Co?
Tam były dinozaury!
Jakie dinozaury? To przecież 65 milionów lat temu. Jak ja to... Nic, jeszcze raz spróbujemy. Otwiera się następny portal.
Nie!
Dacie radę, dacie radę, na pewno się wam uda. Uwaga! 12, 11!
6, 5!
Zobaczcie, tam jest jakaś dziewczyna.
Ona chce skoczyć do wody.
Nie rób tego!
Stój!
Co ty robisz?
Muszę skończyć ze swoim życiem.
Że co?
Nie mogę wyjść za tego Niemca.
Za jakiego Niemca?
Za księcia Rydygiera. Jestem Wanda, córka króla Kraka.
Legenda o Wandzie, co nie chciała Niemca.
Nie kocham go! Jak go nie poślubię, będzie wojna! Muszę się zabić!
Nie, chodź z nami!
Gdzie?
Do przyszłości.
Do jakiej przyszłości?
Chodź, wytłumaczymy ci po drodze.
Co? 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 Udało się? A to kto?
To jest Wanda.
Księżniczka Wanda.
O.
Która nie chciała poślubić Niemca.
To pan jest tym szalonym naukowcem.
Tak, to ja.
Może w końcu nauczy się pan obsługiwać ten portal czasowy?
Oczywiście. Tylko słuchajcie, to znaczy, że musimy jeszcze spróbować.
Nie uda się!
Jeszcze raz. Ale...
Chodźcie, ze mną na pewno się uda.
Dziękuję, księżniczko. No, próbujemy, próbujemy jeszcze raz. Trzymajcie się. Naprawdę. Uwaga, portal otwiera się za 12 sekund. Uwaga, za 12 sekund. 10.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Musimy znaleźć wieżę spadochronową.
Tam jest wieża spadochronowa i chyba pan Piotr w młodości.
Musimy go powstrzymać!
Panie Piotrze! Panie Piotrze!
Co wy tu robicie? Uciekajcie stąd!
Niech pan nie odpala tej rakiety!
Kim wy jesteście?
Przybywamy z przyszłości.
Jakiej przyszłości?
Oto list wszystko wyjaśni.
Jestem tobą z przyszłości. Chciałem naprawić swój błąd. Nie odpalaj tej rakiety, bo zginą niewinni ludzie. Co? Co to za bzdury? To nie jest mój charakter pisma. Ja tak brzydko nie piszę. Nie mam czasu do stracenia. Muszę odpalić rakietę.
Nie!
Rakieta wystrzeliła. Przez was zmieniła kierunek lotu. Rakieta trafiła w dom partii.
Dom partii? Przecież tam było Muzeum PRL-u i pan Piotr!
Co to za miejsce?
Gdzie my jesteśmy?
Proszę pani, proszę pani, tutaj był kiedyś dom partii.
No tak był, ale z 37 lat temu i został wysadzony w powietrze.
A muzeum?
Muzeum PRL-u? Gdzie jest?
Muzeum PRL-u jest w dawnym kinie Światowid. To musicie iść w tamtą stronę.
Dziękujemy.
Muzeum PRL-u.
Dzień dobry, czy tu pracuje pan Piotr?
Tak, pracuję. Proszę bardzo, wejdźcie tam na salę.
A ta wspaniała bazylika w 1979 roku w niewyjaśnionych do tej pory okolicznościach została ocalona przed zniszczeniem.
Witajcie, młodzi bohaterowie. Dziękuję wam za wspaniałą pracę przy tym filmie. Za niezwykłą grę aktorską, za pomoc przy filmowaniu i nagrywaniu dźwięku. Mam nadzieję, że film się wam spodobał.
I że już wiecie, że zrozumieliście, że tak naprawdę w życiu wszystko zależy od was. Liczą się tylko wasze chęci i marzenia. Nie przestawajcie marzyć! Ale czas już na mnie. Do zobaczenia, młodzi bohaterowie! W tym albo w innym czasie. 5, 4, 3, 2, 1. Aaaa!